Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Chwała Tobie, Panie.
Trzeciego dnia po śmierci Jezusa dwaj z jego uczniów byli w drodze do wsi zwanej Emaus, oddalonej 60 stadiów od Jerozolimy. Rozmawiali oni ze sobą o tym wszystkim, co się wydarzyło. Gdy tak rozmawiali i rozprawiali ze sobą, sam Jezus przybliżył się i szedł z nimi. Lecz oczy ich były niejako na uwięzi, tak, że go nie poznali. On zaś ich zapytał: cóż to za rozmowy prowadzicie z sobą w drodze? Zatrzymali się smutni, a jeden z nich imieniem Kleofas odpowiedział mu: Ty jesteś chyba jedynym z przebywających w Jerozolimie, który nie wie, co się tam stało w tych dniach. Zapytał ich: cóż takiego? Odpowiedzieli mu: to, co się stało z Jezusem Nazarejczykiem, który był prorokiem potężnym w czynie i słowie wobec Boga i całego ludu, jak arcykapłani i nasi przywódcy wydali go na śmierć i ukrzyżowali. A myśmy się spodziewali, że On właśnie miał wyzwolić Izraela. Tak po tym wszystkim dziś już trzeci dzień, jak się to stało. Nadto jeszcze niektóre z naszych kobiet przeraziły nas. Były rano u grobu, a nie znalazłszy jego ciała, wróciły i opowiedziały, że miały widzenie aniołów, którzy zapewniają, iż on żyje. Poszli niektórzy z naszych do grobu i zastali wszystko tak, jak kobiety opowiadały, ale jego nie widzieli. Na to on rzekł do nich: O nierozumni, jak nieskore są wasze serca do wierzenia we wszystko, co powiedzieli prorocy. Czyż Mesjasz nie miał tego cierpieć, aby wejść do swej chwały? I zaczynając od Mojżesza, poprzez wszystkich proroków wykładał im, co się we wszystkich pismach odnosiło do niego. Tak przybliżyli się do wsi, do której zdążali, a on okazywał, jakoby miał iść dalej. Lecz przymusili go, mówiąc: zostań z nami, gdyż ma się ku wieczorowi i dzień się już nachylił. Wszedł więc, aby zostać z nimi. Gdy zajął z nimi miejsce u stołu, wziął chleb, odmówił błogosławieństwo, połamał go i dawał im. Wtedy oczy im się otworzyły i poznali go, lecz on zniknął im z oczu.
I mówili nawzajem do siebie: czy serce nie pałało w nas, kiedy rozmawiał z nami w drodze i Pisma nam wyjaśniał? W tej samej godzinie wybrali się i wrócili do Jerozolimy. Tam zastali zebranych 11 i innych z nimi, którzy im oznajmili: Pan rzeczywiście zmartwychwstał i ukazał się Szymonowi. Oni również opowiadali, co ich spotkało w drodze, jak go poznali przy łamaniu chleba. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Moi drodzy, kiedy dobierałem czytania do tej dzisiejszej mszy świętej, bardzo mocno przykuła moją uwagę ta prosta formuła o łamaniu chleba. Ona pojawia się w Piśmie Świętym kilkukrotnie, ale ten moment w Dziejach Apostolskich, który mówi o braciach trwających w nauce apostołów i we wspólnocie, w łamaniu chleba i w modlitwie, oraz ta Ewangelia zakończona tym prostym zdaniem, poznali go przy łamaniu chleba, wydają mi się być takimi chyba najmocniejszymi. To łamanie chleba, które wtedy pewnie wyglądało naprawdę tak bardzo realnie, kiedy brano upieczony kawał chleba, rozrywano go między sobą. To zresztą na wielu filmach religijnych jest pokazywane w ten właśnie sposób. Było wtedy takie bardziej wyraźne. Dzisiaj tak naprawdę we mszy świętej jest zachowane w tym momencie, kiedy przed samą Komunią Świętą, w czasie, kiedy my śpiewamy Baranku Boży, który gładzisz grzechy świata, kapłan gdzieś tam w ciszy ołtarza łamie hostię i przygotowuje tę dużą hostię do tego, żeby za chwilę ją ukazać. Ale dalej to łamanie chleba, które przeżywa ten pierwszy Kościół, jeszcze apostolski, i ten moment połamanego chleba w czasie Eucharystii to jest to samo. To jest ten sam sakrament, to jest ta sama rzeczywistość, w której ja mogę spotkać prawdziwego Chrystusa. To, co mi się przepięknie podoba w tej Ewangelii o uczniach zdążających do Emaus, to jest ten taki stopniowy moment, kiedy oni poznają Pana Jezusa na nowo. Bo przecież to nie są ludzie, którzy byli Mu obcy, ani On nie był obcy dla nich.
To byli Jego uczniowie, którzy od jakiegoś czasu już za Nim zmierzali po drogach całej Galilei, Judei, słuchali Jego słów, oglądali Jego cuda, ale którzy w zderzeniu z krzyżem w jakiś sposób pogubili tą swoją wiarę. Nie starczyło tej zwykłej ludzkiej wiary na to, żeby doczekać zmartwychwstania w Jerozolimie. Oni już wyruszyli do domu. I do nich właśnie przychodzi Pan Jezus. I wiecie, tak naprawdę to, co się dzieje w tej dzisiejszej Ewangelii, to jest msza święta rozciągnięta w czasie. Bo ta droga, którą oni podążają, kiedy oni są jeszcze w tej drodze, kiedy On wyjaśnia im pisma, przechodzi z nimi od Starego Testamentu poprzez wszystkie te pisma, od Mojżesza, przez wszystkich proroków, to jest tak naprawdę to, co my mamy we mszy świętej w czasie liturgii Słowa. Zobaczcie, niedzielne czytania poza okresem wielkanocnym są tak skonstruowane. Stary Testament, Psalm, Nowy Testament, Alleluja, Ewangelia. Tutaj stopniowo w cyklu tych czytań, które słyszymy ze mszy na mszę, z niedzieli na niedzielę, jest nam wyjaśniane, przedstawiane to wszystko, co się w pismach odnosi do zasad naszej wiary, to wszystko, co się w pismach odnosi do osoby Pana Jezusa. I wreszcie, kiedy to wyjaśnienie domyka się, przychodzimy do tego momentu łamania chleba. Jesteśmy zaproszeni, żeby w tym łamanym chlebie rozpoznać Jezusa. Tak jak ci dwaj uczniowie, którzy wreszcie po przejściu całej tej drogi, zauważcie, to musiało trwać trochę czasu, to nie było pstryk, nie? I już teraz wszystko się dzieje. Przez ten czas, który oni zmierzali, oni dochodzili do tego momentu, który zaowocował tak naprawdę rozpoznaniem Pana Jezusa, który łamie chleb. Ja wam powiem coś, co być może niektórych zgorszy, innych zastanowi. Ja mam 16 lat kapłaństwa, można powiedzieć, jestem kapłańskim nastolatkiem. I dla mnie każda msza święta, którą sprawuję, sprawuję ją zasadniczo codziennie. To jest jakaś część tej drogi uczniów do Emaus. Powiedzmy sobie szczerze, że ja z każdą mszą świętą coraz bardziej mogę powiedzieć, że spadają te łuski z moich oczu i że coraz mocniej potrafię w tym łamanym chlebie, który ja łamię moimi rękoma, rozpoznawać Pana Jezusa. Ale nie mogę wam dzisiaj uczciwie powiedzieć, że ja wiem wszystko, co i jak, i że ja tak naprawdę wszystko już zrozumiałem. Bo to jest coś, co się rozgrywa na całe życie. Ja wierzę mocno w to, że tu jest Pan Jezus obecny i że On do mnie przychodzi, ale to takie spotkanie, które być może zaowocuje tym takim startem z powrotem do Jerozolimy, tym takim natchnieniem pełnym, być może się jeszcze we mnie do końca nie dokonało.
Ale ja cały czas przychodzę, cały czas słucham i wierzę, że w końcu ten łamany chleb przemówi do mnie tak mocno, jak przemówił do tych dwóch. I czy to jest coś złego? No myślę, że nie. Bo przecież każdy z nas do tej głębokiej relacji z Panem Jezusem w jakimś stopniu dojrzewa. I to, że ja być może dzisiaj jeszcze nie wszystko zrozumiałem, pojąłem, że ja jeszcze nie zawsze potrafię to zrozumieć, że nie zawsze potrafię tym żyć, to się może zmienić. Tak jak uczniowie potrzebowali najpierw tego czasu, który spędzili z Jezusem przed Jego śmiercią, potrzebowali tego czasu dojrzewania ostatecznego w drodze do Emaus, tak być może ja potrzebuję jeszcze. I to się może tyczyć każdego z nas, bo przecież w tej drodze spotkania Pana Jezusa, który przychodzi w Eucharystii, każdy z nas jest na jakimś tam etapie. Przychodzimy, słuchamy Jego słowa, staramy się wierzyć w Jego obecność, staramy się przyjmować tę Jego obecność do swojego życia i wierzymy, że ta obecność może nasze życie przemieniać. I to przemienianie się też dokonuje się z każdej mszy na każdą mszę. Im dłużej, im bardziej, tym mocniej. Chciałbym wam powiedzieć, że to nasze Emaus tak naprawdę dokonywać się może przez całe życie. I to nie jest nic, co powinno nas zniechęcać. To, że ja dzisiaj jeszcze w tej mojej eucharystycznej drodze jestem na etapie, wydaje mi się niedojrzałym, nie znaczy, że jutro coś się nie zmieni. Pan Jezus nie działa bardzo często w ten sposób cudowny, natychmiastowy. Natomiast bardzo często lubi działać w czasie. Jeśli my Mu ten czas dajemy, to On może w naszym życiu zdziałać prawdziwe cuda. Nic więcej wam nie powiem, tylko tyle. Dawajcie Mu ten czas. Pozwalajcie, aby każda kolejna msza święta w waszym życiu była kolejnym spotkaniem z Jego Słowem, z Nim w Komunii Świętej i otwierajcie się coraz bardziej na to przemieniające działanie, które w tej mszy świętej się dokonuje.